You're my always, you're my forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. And I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is
Kochani, przede wszystkim to ja bardzo, bardzo serdecznie chciałam Wam podziękować za przybycie, bo jednak poświęciliście swój czas, jesteście ze mną i tyle, ile wsparcia od Was dostałam przez ten cały czas, po prostu aż mi tutaj obiecałam sobie, że nie będę płakać, ale naprawdę aż mi łezka kręci się w oku, bo naprawdę jestem naprawdę szczęściarą, że mam Was wokół siebie, że tacy ludzie mnie otaczają, zawsze pomocni, zawsze na Was mogę liczyć. Mam nadzieję, że będę mogła Wam się za to wszystko odwdzięczyć. No i jesteście ze mną w najważniejszym jak dotąd na razie dniu dla mnie, czyli premiera książki. Jak tutaj widzicie, za Natką <laughs> jest dedykacja. Ta dedykacja jest już w środku książki i tak naprawdę te kilka zdań tak naprawdę mówi wszystko o tym, co czułam w tamtym czasie, czyli dedykuję wszystkim tym kobietom, które straciły sens w życiu i wpadły w jakąś rutynę, bo faktycznie ja przeżywałam taki okres w swoim życiu i ta książka mi pokazała, kiedy ją tworzyłam, że jednak tak naprawdę cały ten los, to co się dzieje wokół nas, to jest zależne tylko i wyłącznie od nas. I dlatego chciałabym zadedykować zwłaszcza tym osobom, które gdzieś tam były w takim momencie życia jak ja i mam nadzieję, że nigdy nie poddacie się, zawsze będziecie wierzyć w siebie i w swoje siły. I bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, bo tutaj po prostu tyle osób, ile mi pomogło, jestem w szoku, bo zawsze myślałam, że najciężej jest napisać książkę, gdzie, no nie ukrywam, nie myślałam nigdy o tym nawet, ale myślałam, że to jest ciężka w ogóle robota i tak faktycznie jest, ale najcięższa praca jest dopiero teraz, kiedy Gdyby nie wy, nic by się nie udało, nie doszłabym tak daleko, nie stałabym tutaj dzisiaj. Dziękuję wszystkim, że jesteście i bardzo dziękuję mojemu wydawcy Szara Godzina, który niestety z różnych przyczyn losowych nie mógł być dzisiaj ze mną, ale wiem, że właśnie live ogląda, także panie Ireneuszu, Patrycjuszu, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Wiem, że trzymacie kciuki, wspieracie mnie. No i tutaj najchętniej bym wymieniła każdego z imienia, nazwiska, bo tutaj każdy mnie wspierał. Więc mam nadzieję, że przez ten taniec, który tutaj z Patrykiem pokazaliśmy, że troszeczkę wam pokażę, jakie są tutaj emocje w książce i zachęci was do sięgnięcia po nią. I nie ukrywam, że najbardziej stresuję się waszą opinią, bo to wy mnie znacie i no tak naprawdę no jestem ciekawa, co powiecie, <laughs> bo tak naprawdę odkrywam się cała tutaj w tej książce, jakieś tam moje emocje, fantazje, więc no boję się waszej reakcji, nie ukrywam. No i chciałabym jeszcze powiedzieć, że jestem wielką szczęściarą, bo w książce Michaela ma jednego bodyguarda, a ja mam dwóch. Mam Artura, czyli moja miłość życiowa. No i Patryk, który tutaj odgrywał rolę bodyguarda. Ale naprawdę na każdego mogę tutaj liczyć. Dziękuję wam za obecność. Także wznieśmy, kochani, toast. Chciałabym wznieść toast za was, za to, że jesteście tu ze mną i mogę na was liczyć. Dziękuję wam, że jesteście.
For the rest of my life, with all that I have, I do.
W poprzedniej pracy moja była szefowa zaprosiła właśnie Przemka, żeby zagrał koncert. Tak mnie poruszył, przede wszystkim słowami, bo sam piszesz piosenki, prawda? Przede wszystkim tekstem, który mi się bardzo wpisuje tutaj w charakter tej książki, w tego, co chcę powiedzieć, w to, co chcę powiedzieć, ale przede wszystkim urzekł mnie swoją osobą, bo to nie jest osoba, która zagrała i do widzenia, tylko to jest osoba, która tutaj daje całego siebie na tej scenie, wszystkie emocje, patrzy kobietom w oczy i to jest też właśnie bardzo, bardzo takie poruszające, bo każda osoba, która jest na tym koncercie, ma wrażenie, śpiewa właśnie dla mnie i to jest takie piękne. Cieszę się, że jesteś z nami, że możesz dzisiaj w tym dniu tutaj uświetnić swoim głosem, swoją osobą tą uroczystość, więc kochani, bawmy się dalej.
All in, no turning back. And every day.
Możesz wszystko mieć, co mógłby świat ci dać.
Lecz wciąż samotnym być, jak wyspa pośród mórz. I możesz zdobyć cel, ty odwagę masz jak nikt, lecz w sercu ciągle pustkę mieć, bo dobrze wiesz, żyjesz nadzieją, że on wróci na pewno, on wróci na pewno, patrząc ci w oczy. Mówię, wróci na pewno, on wróci na pewno, żyjesz nadzieją, że on wróci na pewno, on wróci na pewno, patrząc ci w oczy. Mówię, wróci na pewno, on wróci na pewno, łudząc się, że o nim zapomnisz, łudząc się. Nie wiem, co wydarzy się, nawet jeśli koniec świata wiem. Kochany jestem i nie trzeba wielkich słów, tylko tę jedyną pewność chcę. Kochany jestem. Nie wiem, co wydarzy się, nawet jeśli koniec świata wiem, że kochany jestem. I nie trzeba wielkich słów, tylko tę jedyną pewność chcę. Kochany jestem.
Przed Państwem wystąpił Przemek Szczotko, wielkie brawa!
Pragnę wszystkich bardzo serdecznie pozdrowić z fantastycznej imprezy, gdzie nasza Martunia jest tutaj gwiazdeczką totalną i jej dziecko, książka. Wiecie co, czym się cieszę? Ogromnie się cieszę tym, że mogłem tutaj zaśpiewać, że być z nią i być z jej gośćmi. Marta wymyśliła sobie tą moją obecność i tych kilka dźwięków i słów, które padły z mikrofonu. I powiedziała, że to się wpisuje w to, co robi, w takie pragnienie miłości, poszukiwania siebie, wartości w niej samej i w innych kobietach. I myślę, że w każdym z nas. I to jest przepiękne. Kiedy rozmawialiśmy ze sobą i zapytałem jej, Marta, co chcesz przekazać światu?
Żeby był lepszy, żeby ludzie byli lepsi, żeby nie poddawali się, żeby szukali miłości prawdziwej. I to jest przepiękne. Jak pomyślałem sobie, że będę na imprezie, będę na tym spotkaniu, będę grał swoją muzykę, to przesłanie, które chcę powiedzieć światu o miłości, o marzeniach, o spełnianiu. Jakie to jest cudownie być tutaj z takimi ludźmi, którzy mają pasję, którzy są zajarani czymś. My musimy się takimi ludźmi otaczać, ale też pamiętać o tym, że zacząć od siebie, że nigdy nie jest za późno do tego, żeby spełniać marzenia, bo spełnianie marzeń zawsze powoduje w nas miłość, wiarę, wytrwałość i tak dalej, i tak dalej. To wszystko musimy mieć, żeby spełnić marzenia. Dlatego wszystkich bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby poszli za Martą, być może za mną też i spełniali swoje marzenia. Pozdrawiam wszystkich.
Martuś, chcieliśmy Ci bardzo pogratulować. Jesteśmy bardzo dumni z Ciebie, z tego, że wydałaś tą książkę, że udało Ci się, że będzie druga część. Naprawdę premiera jest super, bardzo dobrze się bawimy, nie śmiej się. <laughs> Bardzo dobrze się bawimy, impreza jest naprawdę super. Jeszcze raz gratulujemy, trzymamy kciuki i wierzymy w Ciebie. Mam nadzieję, że po prostu się uda z tym.
Marta, jesteś the best.
Martunia, generalnie jesteśmy mega w szoku za to, co ci dzisiaj wyszło, za to, że w ogóle napisałaś książkę, bo jesteśmy mega w szoku.
Jesteśmy mega zdziwieni, zaskoczeni, widzimy ciebie na co dzień i nie spodziewaliśmy się w ogóle, że wracasz do domu i nocami piszesz książkę.
Zaskoczeni.
W ogóle cały ten wkład jakby w dzisiejsze wydarzenie, no powiem ci, w ogóle taniec,
Sztos.
Pięknie było.
naprawdę.
Judyta się wzruszyła. Było cudownie, naprawdę przepięknie.
Stresowałam się na początku, żeby wyszło wszystko. Super było. O!
No i Natalka. Nie, naprawdę jesteśmy bardzo w szoku, jesteśmy mega zdziwieni, ale zarazem tacy podekscytowani i na pewno chcemy przeczytać tę książkę.
Natalka jeszcze. Cała ekipa.
Z pewnością zostanie nam to w pamięci, a już zupełnie, znaczy w szczególności mi, jakby nasze wspólne treningi, nagrywanie teledysku razem z Dominiką, gdzie choreografia, robienie zdjęć i z pomocą oczywiście Dominiki.
Ogólnie nie wiem, jak znalazłaś czas na to wszystko. Tutaj Dance Art, tyle czasu poświęcasz tej szkole, a tu jeszcze no, napisałaś książkę. No, jestem pod wielkim wrażeniem.
Jesteśmy pod wrażeniem. Bardzo, bardzo.
Bardzo. Całuski?
Wyglądasz pięknie, jest super i...
Także Marta, nie przeczytaliśmy pierwszej części, ale czekamy na drugą.
Tak jest!
Pa, pa!
Siedząc z tobą 2 lata temu na Madagaskarze, jedząc z tobą kraby, ja wiedziałam, że jesteś stworzona do wyższych celów. Wiedziałam, że ten bodyguard to będzie hit i mam nadzieję, że wkrótce będzie druga część, a ekranizacja obiecałaś mi zagrać, znaczy zagrać, że ja zagram główną rolę. Szukaj mi bodyguarda.
Po prostu jesteśmy z córki bardzo dumni, bardzo ją kochamy. Książka powstała z jej głowy.
Znamy się już kupę lat od dziecka i wiesz, że zawsze ci życzyłam jak najlepiej. Jestem z ciebie bardzo dumna. No jesteś dla mnie motywacją. Wiesz, że też w pewnym sensie, tak jak i ty, jestem artystką, mam jakieś swoje artystyczne marzenia i dzięki tobie też dążę do tych marzeń. Twoja książka na pewno i to, że napisałaś w ogóle książkę, jest dla mnie takim kopem motywacyjnym, żeby wziąć się do roboty. Mamy umowę, ty wiesz jaką. Nie będę zdradzać szczegółów, ale obiecuję ci, że też dopnę swego i zgramy się w czasie. Jakie mam oczekiwania wobec twojej książki? Ciężko powiedzieć. Jakieś erotyki w życiu swoim czytałam, ale na pewno będzie się to dużo przyjemniej i fajniej czytało, bo znamy się tyle lat i na pewno nie unikniesz tego, że będę myślała, że być może to twoja fantazja, nie tylko wyobraźnia. Co mogę więcej powiedzieć? No, realizuj się, nie zmieniaj się, bądź taka, jaka byłaś zawsze, zawsze było ci wszędzie pełno i wcale mnie nie dziwi, że coś takiego się stało, nie wiem, co będzie następne, bardziej bym poszła w tym kierunku. No i co, no jesteś zdolna, bardzo cię lubię. No rewelacja, Marta, po prostu bardzo, bardzo duże gratulacje.
Dzień dobry, jesteśmy na promocji książki Marty Maciejewskiej, przyszłej naszej synowej, pod tytułem Sekret Bodyguarda. Dowiedzieliśmy się o tym praktycznie tak znienacka, gdy nas zaprosili do siebie na spotkaniu rodzinnym, że wydała książkę.
Znienacka. Na spotkaniu rodzinnym.
Nawet nie wiedzieliśmy o tym, dopiero po spotkaniu właśnie z wydawcą zdradziła ten swój sekret, który nazywa się Sekretem Bodyguarda.
<laughs> Dokładnie. Jesteśmy z niej bardzo dumni.
Cała tak
Jest to osoba bardzo, bardzo ambitna, aż ponadto. I no naprawdę wzruszyła nas tym, że nie siedzi z założonymi rękami, tylko działa, ciągle działa, ciągle jej mało i ciągle, ciągle, ciągle do celu, do celu, tak jest.
z założonymi rękami. I przed do przodu. I tak trzymać.
Także Martunia, tak trzymaj, idź do przodu, bądź całe życie sobą i taką cię będziemy ciągle kochać.
Tak trzymaj. Idź do przodu, czekamy na drugą, trzecią i czwartą część.
Sekret Bodyguarda i tak naprawdę ta książka została tak poczęta w sekrecie z racji tego, że Marta ją pisała totalnie nie mówiąc nikomu, nawet mi, ja nawet nie byłem świadomy tego, że to powstaje, to całe dzieło powstaje, z racji tego, że gdy ja wychodziłem do pracy rano, ona szybko wstawała, udawała, że śpi jak ja wychodzę, szybko wstawała do notesika i pisała wszystkie swoje myśli, całą historię spisywała i powstało 300 stron ręcznie pisanej książki, tak? Generalnie później podczas pandemii, gdy ja już siedziałem w domu, lockdown był taki wielki, musiała się z tym bardzo mocno ukrywać, więc tu udawała, że przepisuje na komputer, A tak naprawdę jak ja tylko wchodziłem z salonu, gdzie pracowałem, do pokoju, to przełączała na serial i ja ją oczywiście zły byłem, że ja musiałem pracować, ona się obija. A to tak naprawdę powstawało dzieło. A o książce dowiedziałem się w momencie, gdy Marta wysłała jej książkę na sprawdzenie siebie tak naprawdę do wydawców i wydawcy jej odpisali. To o 8 rano w sobotę, wyobraźcie sobie, kiedy człowiek chce sobie pospać, odpocząć, budzi mnie Marta rozentuzjazmowana: Artur, Artur, wydałam książkę, chcą wydać moją książkę. I tak właśnie powstała cała historia Sekretu Bodyguarda, który został tak naprawdę w sekrecie pisany przez Martę, więc no mam nadzieję, że wszystkim się spodoba i że będziecie zachwyceni tak jak ja tą książką.